Od czternastego lutego w Knyszyńskim Ośrodku Kultury można obejrzeć wystawę poświęconą kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu. trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku urodził się w miejscowości Zuzela nad Bugiem, na pograniczu Podlasia i Mazowsza, jako drugie dziecko w wielodzietnej rodzinie Stanisława i Julianny Wyszyńskich. Urodziłem się na styku Podlasia z, z Mazowszem. Pamiętam do dziś dnia ludzi prostych, których obserwowałem jako chłopiec. Zdumiewająca była ich spokojna, ufna wiara. Tego nie można nazwać żadną wiarą niewiedzą religijną, bo z tym się łączy patrzenie w głąb. Niemal jakieś mistyczne obcowanie. Ci ludzie wiedzą to, w co wierzą. trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziesiątego roku kardynał Stefan Wyszyński stracił matkę, która umarła mając zaledwie trzydzieści trzy lata po urodzeniu kolejnego dziecka. Matka moja umierała prawie miesiąc. My, dzieci, siedząc w szkole, z lękiem nadsłuchiwaliśmy, czy nie biją dzwony kościelne. Dla nas byłby to znak, że matka już nie żyje.
W związku z tym, że uchwałą Rady Sejmu i Senatu rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przypada na rokiem kardynała Wyszyńskiego, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziemy obchodzić sto dwudziestą rocznicę urodzin, jak również czterdziestą rocznicę śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego. W związku z tym pracownicy Knyszyńskiego Ośrodka Kultury przygotowali taką oto niedużą wystawę, żeby, żeby wyrazić hołd, szacunek właśnie kardynałowi prymasowi. Do wystawy zapraszamy do obejrzenia na żywo w Knyszyńskim Ośrodku Kultury, jak również na stronach internetowych Knyszyńskiego Ośrodka Kultury i na YouTubie. No i oczywiście też chciałabym bardzo podziękować Instytutowi Kardynała Wyszyńskiego za udostępnienie materiałów, z których mogliśmy skorzystać.
Kiedyś po powrocie ze szkoły stanęliśmy wszyscy przy jej łóżku, a matka zwróciła się do mnie słowami: Stefan, ubieraj się. Ponieważ była jesień, koniec października, zrozumiałem, że mam gdzieś iść. Włożyłem palto. Spojrzała na mnie i powiedziała: Ubieraj się, ale nie tak, inaczej się ubieraj. Zwróciłem na ojca pytające oczy. Odpowiedział mi: Później ci to wyjaśnię. Z Andrzejewem jestem związany bardzo mocno. Tutaj bowiem od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego wychowywałem się. Tutaj jako dziewięcioletni chłopiec utraciłem matkę. Spoczywa ona na cmentarzu parafialnym. W latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset czternaście uczęszczał do gimnazjum imienia Wojciecha Górskiego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia uczęszczał do liceum Piusa Dziesiątego.
trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku otrzymał święcenia kapłańskie z rąk biskupa Wojciecha Owczarka w kaplicy Matki Bożej w Bazylice Katedralnej Włocławskiej. dwunastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku do szóstego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku więziony w Stoczku koło Lidzbarka Warmińskiego. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w życiu kardynała Stefana Wyczy-, Wy-, Wyszyńskiego pojawiła się choroba. Marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku był początkiem śmiertelnej choroby, po czym dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego o godzinie czwartej czterdzieści zmarł Stefan kardynał Wyszyński, prymas Polski.